Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, a my sobie otworzymy na moim kanale saszetkę Top Class. Pamiętaliście w jednym filmie, że pokazywałem swoje pierwsze karty. No i tutaj mam przy sobie tutaj takie, tu postawię karty specjalne, czyli takie świecące, a bazówki będę na boczek. Jeśli ten film wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pamiętajcie, 30 łapek w górę, to robimy challenge, że jak że jest jasno, czyli że jest taki no, dzień i od rana do wieczora nie jem nic i nic nie piję. Tyle, że wodę mogę pić. Tutaj jeszcze tak prezentuje się w ogóle saszetka, 6 kart w tej saszetce. A tak tutaj się prezentuje. Rarki 1 na 6. Uuu. 1 na 6 saszetek. No to powinno już chyba 9 ich jest, no. Zobaczymy. Możemy sobie tym nożyczkiem i czekać. Okej. Ach. Co to jest? Chyba będzie to na koniec. Mamy zawodnika z Borussii Dortmund. O, mamy tylko nowe z nowej drużyny. O, z takiej samej. Borussia. A to będzie Lie up z Manchester City, a tutaj Jones z Liverpoolu. Fajnie karty wpadły, fajne. I w sumie może pokażę wam wszystkie karty, które i udało mi się uzbierać. Najpierw takie w sumie takie karty mi wpadły. Bardzo mi się podobają. Taka nowa koszulka to taka. Ale w ogóle podobają mi się z tyłu, tyły. Policzymy szybko, ile mamy. 12 kart mamy, no dużo. Będę jeszcze zbierać tą kolekcję, bo mi się bardzo podoba. Z tej strony Antoni Pierzchała, znaczy Antoni P. <clears throat> I subskrybujcie mój kanał po więcej i naprawdę bardzo proszę, żeby zostawić subskrypcję. I zostawcie też, proszę, łapkę w górę. I jeśli będą ze 3 łapki w górę, to lecimy z filmem Roblox. Do zobaczenia. Cześć.